Słuchajcie, słuchajcie, przeglądałam story u takiej dziewczyny, która w Dubaju mieszka z mężem, obcokrajowcem. Kurczę, uświadomiła mi ona, że jest straszny hejt. Słuchajcie, zjawisko bardzo dziwne, dlatego że yy, opowiada ona o hejcie, o takim zjawisku jak hejt zmieszanych związków, czyli Polka z Turkiem. Mimo że ja jestem, yy, ja bym mogła być hejtowana, ale słuchajcie, przenigdy nikt mnie nie zhejtował na Instagramie czy gdziekolwiek, że jestem z obcokrajowcem i do tego starszym. Zaczęłyście mi, słuchajcie, pisać wiadomości yy, na temat tego hejtu. Słuchajcie, ja miałam taką jedną sytuację, jak Eugenio przyjechał, przyleciał do Gdańska, odebrałam go z lotniska i dwie dziewczyny zaczęły się dziwnie patrzeć. I takie dziewczyny zaczęły się dziwnie patrzeć na lotnisku, ale tak perfidnie, tak, tak, że ja kurde z takim facetem nie, <laughs> dziwnym. Ale to tylko taka jedna, jedyna sytuacja była i takie było.